Ryszard Maj, Kolej od Kuchni, zapraszam. Numeracja torów na stacji i szlaku. Tory w stacji dzielimy na tory główne zasadnicze, główne dodatkowe oraz bocznice i tory specjalnego przeznaczenia. Nasz pociąg stoi na torze głównym zasadniczym pierwszym. Po prawej stronie mamy główny tor dodatkowy trzeci. Następny tor to jest tor bocznicowy. Z kolei po lewej stronie mamy tor główny dodatkowy numer drugi. Jakby było ich więcej, to by był następny czwarty, szósty, ósmy i tak dalej. Tak najprościej rozumując, ja tutaj poruszam się po linii jednotorowej. Będąc na szlaku, jadę torem numer 1, a z chwilą wjechania w stację ten tor przekształca się na tor pierwszy i jest torem głównym zasadniczym. Dlaczego zasadniczym? Ponieważ jest przedłużeniem toru szlakowego, tego toru numer 1. Tory główne dodatkowe to są też tory, które posiadają semafory, ale one nie są w przedłużeniu toru szlakowego numer 1 czy 2, tylko one są z boku, z prawej lub z lewej strony w stacji. I w naszym przypadku łączę się z torem głównym zasadniczym, pierwszym, który po wyjeździe na szlak zamienia się w tor numer 1. Tak jak tutaj mamy pokazane. Tu również narzuca się pytanie, co będzie, jeżeli będzie to stacja, na której schodzi się kilka linii, dwie, trzy lub więcej. Jak się wtedy liczy tory? Ustala się ten główny, najważniejszy tor i od tego toru się liczy kolejno. Tor pierwszy, tor drugi, tor trzeci, czwarty, piąty, szósty i tak dalej. I jest to wszystko ładnie wtedy uporządkowane. Bocznica kolejowa wyznaczona przez zarządcę infrastruktury droga kolejowa.
Może być połączona bezpośrednio lub pośrednio z linią kolejową. Do czego ona służy? A między innymi do załadunku, wyładunku, utrzymania lub postoju pojazdów kolejowych albo przemieszczenia i włączenia pojazdów kolejowych do ruchu po sieci kolejowej. Przebywając na stacji kolejowej, proszę zwrócić uwagę na zapowiedzi megafonowe, gdzie zapowiada się odjazdy pociągów. Nigdy nie mówi się tam z toru numer 1, z toru numer 2, tylko z toru pierwszego, drugiego, trzeciego, 15. i tak dalej. Takie pytanie na koniec. Jesteśmy na szlaku dwutorowym. Jak określić wizualnie, który jest torem numer 1, a który tor jest torem numer 2? Otóż patrzymy na tabliczki hektometrowe kilometrów. Jeżeli wartość kilometrów wzrasta, to znaczy, że ten tor jest torem numer 1. Z kolei jakbyśmy byli z drugiej strony, będzie malała, czyli ten tor, przy którym stoimy, jest torem numer 2. Myślę, że przedstawiony tutaj przeze mnie materiał pozwoli bardzo szybko nauczyć się numeracji torów na szlaku oraz w stacji. Dziękuję za uwagę i życzę pomyślności na egzaminach.